Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. Dziś porozmawiamy sobie o wodzie w basenie. Jak o nią dbać i jak nie dopuścić do tego, żeby zrobiła się zielona. Każdy z nas chce mieć krystalicznie czystą wodę, a kluczem do tego jest odpowiednie dbanie o zbiornik. Oprócz podstawowych rzeczy, takich jak wyławianie różnego rodzaju zanieczyszczeń, które pływają w naszym basenie, na przykład liście, pyłki, martwe owady czy włosy, powinniśmy zadbać również o dezynfekcję wody. Zielona woda, czyli mówiąc prosto, w naszym basenie zawitał glon. A pojawia się on tam, gdzie ma sprzyjające warunki do rozwoju. Można powiedzieć, że basen jest w jakimś stopniu zanieczyszczony. Namnażanie się glonów może wynikać z nieodpowiedniego bądź też niewystarczającego dbania o wodę. Zanieczyszczenia nieusunięte z wody mogą stanowić pożywkę dla glonów, sprzyjając ich namnażaniu. Kiedy powstaje basenowy glon, czyli zielona woda? Może się na to składać wiele czynników, na przykład wysoka temperatura wody, słoneczna pogoda, zbyt rzadko sprzątamy, odkurzamy nasz basen, nieodpowiednie P H wody, niewystarczający poziom chloru w wodzie, zbyt rzadka filtracja wody lub zbyt słaba filtracja. Co mam tu na myśli? Nasz filtr ma niewystarczającą wydajność. Pomimo że chodzi kilka godzin na dobę, nie jest w stanie przefiltrować kilkukrotnie wody basenu. Dobrze jest, jeśli woda w naszym basenie zostanie przefiltrowana dwa trzy razy na dobę. Jak się pozbyć zielonej wody w basenie? Oczywiście najlepiej jest nie dopuścić do rozwoju glonów. Dlatego tak ważna jest systematyczność w stosowaniu środków zapobiegawczych. Ale jak już dojdzie do pojawienia się pierwszych zmian w wodzie, należy działać szybko, bowiem glon może namnożyć się w zastraszającym tempie. Musimy dokładnie posprzątać basen, odkurzyć, wyszorować szczotką ściany basenu oraz dno i dodać chlor.
Najlepszy będzie w kapsułkach, ponieważ powoli będzie się rozpuszczał w wodzie i jest bardzo wydajny. Oraz najważniejsze, filtracja. Do walki z glonami oraz innymi zanieczyszczeniami najlepszy będzie filtr piaskowy. A jaki wkład do pompy piaskowej? U mnie świetnie sprawdzają się kulki filtracyjne, które są bardzo gęste i nie przepuszczają drobnych zanieczyszczeń. Tylko należy pamiętać, że podczas walki z glonami trzeba często czyścić wkład z filtra. A co z P H? Basen powinien mieć P H na poziomie siedem zero do siedem cztery, czyli odczyn neutralny. Nawet jeśli spadnie kwaśny deszcz przy tak dużej ilości wody jak u mnie w basenie, nie wpłynie on znacząco na P H wody. Czy ja sprawdzam P H w basenie? Nie. I nie mam zamiaru. Staram się dbać o czystość wody oraz wydajną filtrację. Basen ma być dla nas przyjemnością, a nie ciągłą pracą i wydawaniem pieniędzy na różnego rodzaju testy, chemię basenową. Zwróćcie uwagę na wodę w moim basenie. Jest krystalicznie czysta. A co takiego robię? Basen filtrowany jest dwa trzy razy na dobę. Podczas filtrowania i na noc pływa w bojce chlor, którego stężenie uniemożliwia rozwoju glonów, grzybów i bakterii. Kiedy rozpoznać, że w naszym basenie coś zaczyna się dziać? Wystarczy, jeśli codziennie będziecie wkładać rękę do basenu i sprawdzać ścianki basenu. Jeśli zaczną robić się śliskie, to znaczy, że coś zaczyna się dziać i należy zwiększyć dawkę chloru. Po prostu dłużej trzymać go w wodzie. Czym mniej będziemy stosować różnych magicznych specyfików, tym lepiej dla naszego basenu i dla naszego portfela. A zamiast wydawać na chemię basenową, lepiej uzbierać na porządny filtr basenowy. Oczywiście każdy z Was może mieć różne sposoby, żeby zadbać o wodę w basenie. Ja podzieliłem się z Wami moim doświadczeniem i sposobami na łatwe, niedrogie dbanie o wodę. Oczywiście, jeśli chcecie się pobawić i macie czas, możecie zainwestować w tester P H oraz różnego rodzaju chemię, której nie brakuje na rynku. Ale podstawą jest odkurzacz basenowy. Teraz widzimy odkurzacz firmy BestWay i powiem Wam, że jestem z niego naprawdę mega zadowolony. Korzystam już trzeci rok i nigdy mnie nie zawiódł. Zestaw zawiera podstawowe elementy jak szczotki, kijki teleskopowe oraz sitka.
Ale najważniejszym elementem jest nasz pojemnik na brudne odpady, które będą zasysane z dna basenu. Zobaczcie, co wsadziłem do tego pojemnika. Na początku widać podstawową siateczkę, natomiast pod siatką mamy wsadzoną wełnę filtracyjną. Jest to wełna akwarystyczna do wyłapywania najdrobniejszego pyłu, który unosi się w wodzie. I powiem Wam, że świetnie się sprawdza, dlatego że woda przelatuje, natomiast cały ten drobny pył, piasek nawet, wszystko zatrzymuje się w naszym pojemniczku. Przed zakupem takiego odkurzacza pamiętajcie, aby mieć bardzo wydajny filtr. W moim przypadku jest to filtr piaskowy, a wydajność jego to jedenaście tysięcy litrów na godzinę, więc sprawdza się idealnie odkurzacz. Jeśli odkurzacz kogoś zainteresował, znajdziecie recenzję na wcześniejszych moich filmach. Mam nadzieję, że troszkę Wam pomogłem i podpowiedziałem, jak wygrać walkę z zieloną wodą. Zadbajmy o nasz basen, a on odwdzięczy się piękną, lazurową wodą. Jeśli podobał Wam się film, zostawcie subskrypcję i łapkę w górę. I widzimy się w kolejnym filmie. Trzymajcie się. Hej!